Witajcie w odcinku znowu z War Thunder. W sumie będę tylko o tym nagrywać. I tak, mogę czasami kaszleć, bo jestem chory, ale będę nagrywać filmik. Generalnie kupiliśmy kolejny czołg. Od tych o. Teraz zostaje nam ten do kupienia. Nie, ten. Później ten. I już będziemy mieli Tigery. Się dowiedziałem, że wpłynęło mi o 2688 punktów dywizjonowych na mojego Leoparda wpłynęło. I będę mógł go zakupić za nie, no, <laughs> za niedługo, no nie oszukujmy się. Jeszcze mi daleko do zakupu. No dobra. Gramy. Wiem, że pamiętam, jak mówiliście, znaczy ja mówiłem, że w następnym odcinku zagram samolotami, ale niestety u mnie jest już 23:18 i nie mam za dużo czasu, a samolotami się bardzo długo gra. Więc zagramy czołgami. Nie obraźcie się, jeżeli będziecie chcieli mocno samoloty, to możecie mi po prostu to powiedzieć w komentarzach. Miło by było. Okej, zaczynamy. Jeżeli chcecie, mogę też wam zrobić odcinek, dlaczego w ogóle nagrywam i zacząłem robić ten kanał. O Boże, 3 punkty. Szkoda trochę. Łatwiej nie. W sumie nie jest to łatwiej, jak jest jeden. Jak są 3, to można się bardziej rozproszyć. Dobra, zagramy nowym czołgiem.
Nie, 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 nie biorę całej amunicji. Nie, nie, nie. Myślę, że 30 mi wystarczy. Tak, 30 mi powinno wystarczyć. Nie. Weźmy 40. 40 mi powinno wystarczyć. A. Idziemy. Dobra. Szybciej się dostaniemy na B, więc jedziemy na B. I też nie mogę za głośno gadać, bo wiecie, już jest późna godzina. Trochę. Będę musiał ulepszyć to, że mi tak oj. A, dobra. Niepotrzebnie zamieniłem czołg, dobra. Dobra, nieważne, zamienię za inny. Nie mogę mieć tego czołgu jednego z tyłu. Dobra. Strzelam, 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 strzelam. Dobra, dobra. Jak na razie jest dobrze. Oberwałem. Okej. Omijam go, omijam go. Nieważne, to już nie żyje. I am tank. <laughs> Ostrzał artylerii. O nie, nie, dobra. Ja tutaj zostaję. Nie lecę. Dobra. O nie, tu jest ostrzał, to jest ostrzał. Nie chcę to nie chcę. Dobra, dobra, dobra. Dobra, bardziej z rogu. Do strony tako. I się zaczynam naprawiać. Dobra, dobra, dobra. Naprawiam się. Ostrzał. O, tak. Dobrze. Coś tu się porusza. Dobra, dobra.
Piu. Jednostka zniszczona, co za chłopcy. No dobra. Wiem, że mówiliście, że jak to się nazywa? Że mnie słabo słychać, ale jest to problem tego, że ja nie posiadam mikrofonu. I wiem, że nie jestem jakoś profesjonalny, ale się nie oszukujmy. Oj, nie oszukujmy się, ja dopiero zacząłem nagrywać. Może w bliskiej przyszłości. No nie, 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 nie. W bliskiej przyszłości będę mieć mikrofon. Mam generalnie zamiar to sobie zrobić mikrofon na słuchawkach, bo mój laptop ma tylko dwa wejścia. Nie, sorry, jedno wejście, co ja gadam, dwa wejścia mi są potrzebne. A ja mam tylko jedno wejście na słuchawki. Ja potrzebuję też na słuchawki mikrofon, dlatego kupię sobie może za niedługo adapter. I wtedy będzie mnie lepiej słychać, o wiele lepiej. Oj. Dobra, panowie, może teraz ja nie będę tak mocno atakować tam, bo wiecie, ja nie chcę zginąć już tak, że będę musiał wracać do hangaru. Mam ostatnie odrodzenie, to zostawimy TA i spróbujemy przejąć B. Jestem głupi, wziąłem całą amunicję. O nie, o nie, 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 o nie, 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 nie. Nie przejmują wroga, to nie przejmują tutaj. To jest bardzo złe. Ale fakt. Czemu?
Czyli nie od razu. O nie. Okej. Zniszczony. Okej, muszę się jeszcze naprawić. Okej, oni przejmują A, ja przejmuję C. B może zostać. O, ten filmik chyba będzie jeden z najdłuższych filmików. Liderzy za stronę czołgu. Wygrywamy. Okej, okej. Okej. Co zajmujemy C? Wygramy to. Prime wrócił. W sumie to nie, bo używam już trzeciego czołgu. To taki słaby Prime. Okej, on się... Wygrana! Udało się. Wow, nawet osiągnięcie dostałem. Wow. Dobrze. Miło, miło. Damy na gąsienicę najlepiej. Kupujemy. Tak. I zawieszenie mamy. Układ hamulcowy się nam przyda. Kalibracja działa. Zakończ. Gąsienicę. I tutaj.
Kopiujemy, zakończ. I teraz tak, zrobimy inaczej. Tego. Dobra. Zmienimy maszynę na B. Który to był B? Bo B. Ej, no tylko początkujący bierzemy. Bo tutaj jest załoga zaćwiczona do tego. Tak. I teraz tutaj zmieniamy maszyny na F. Maszyny? Nie. E. Czyli to E. Jest B, ale ja chcę J. O, jest. Dobra, no wiesz, zrobimy tak. Czekaj, spoko. Basic mamy średni, średni, lekki i średni, ale lekki tutaj zostanie, bo on musi mieć chociaż jeden ten, no, taki premium. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie.